Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Określenie zdrowe jedzenie dziś znaczy coś zupełnie innego niż kiedyś. Jeszcze kilkanaście lat temu każda żywność, która nie była zepsuta albo spożyta w nadmiernych ilościach, mogła zostać uznana za zdrową. Dziś w sklepach dostajemy zaledwie substytut tego, co przed laty. Chleb nie jest chlebem, sok sokiem, a ser serem. Wydawałoby się, że to, co rośnie w naturze i wciąż jest nieprzetworzone, można uznać za zdrowe, na przykład warzywa czy owoce. Ale wspaniałym producentom żywności udała się i ta sztuka, żeby udoskonalić naturę. Weźmy pod lupę jabłka. Są stosunkowo nietrwałe, a przecież trwałość to podstawa, która pozwala sprzedawać produkt dłużej i tym samym wyciągnąć większe zyski. Choć matka natura wyposażyła te owoce w naturalną ochronę przed utratą wody i wnikaniem pasożytów, kutykule, to dla nich było za mało. Aby przedłużyć trwałość i uatrakcyjnić wygląd, pokrywa się jabłka warstwą wosku karnoba z palm brazylijskich lub szelaku, żywicy z odchodów insektów. Obie substancje wykorzystywane są do produkcji wosków do karoserii samochodów i wosków do podłóg. Obecność wosku łatwo sprawdzić, polewając owoc wrzątkiem. Jeśli nie jesteście entuzjastami woskowanych jabłek, to mamy dobrą wiadomość, można go usunąć. Jak to zrobić? Zanurz jabłka na chwilę we wrzątku, odlej gorącą wodę i posyp jabłka łyżką sody oczyszczonej, następnie wyciśnij na nie trochę soku z cytryny, wypłucz w ciepłej wodzie, przy pomocy szczoteczki usuń resztki wosku. Pamiętaj, że nie wygląd jabłka świadczy o jego jakości. Czasem to brzydsze jest zdrowsze. Ale to wiemy dopiero wtedy, gdy znamy źródło, z którego pochodzi. Te ze sklepowych półek mogą nas zaskoczyć bogactwem niepożądanych dodatków.